Korowód dożynkowy w Nekli jak zwykle prezentował się okazale. Młodzi, prężni rolnicy pokazali najnowsze dzieła polskiej i zagranicznej rolniczej myśli technicznej. Ulicami Nekli w niedzielę przejechały dumnie kombajny oraz traktory z prasami do słomy, pługami i opryskiwaczami. Liczni przedstawiciele wsi godnie prezentowali wieńce dożynkowe. Z ludem rolniczym bratała się władza. Maszerował burmistrz Karol Balicki oraz jego zastępca Anna Mizgajska. Odwieczną tradycją święta plonów jest msza święta, którą w parku celebrował ksiądz Sławomir Stronka z Targowej Górki. Tradycyjny obrzęd dożynkowy odprawił zespół folklorystyczny Siekieracy z pobliskiego Kostrzyna Wielkopolskiego. Starostami tegorocznych dożynek byli Małgorzata Musielak z Małej Górki oraz Wojciech Szymkowiak z Kokoszek, którzy przekazali chleb wypieczony z tegorocznych plonów gospodarzowi gminy, burmistrzowi Karolowi Balickiemu.
Przyjmijcie, gospodarzu, ten bochen pachnącego chleba i dzielcie go sprawiedliwie.
Dziękuję. Chleb postaram się dzielić sprawiedliwie, aby nikomu go nie zabrakło.
Zaś licznie zgromadzona publika została obsypana ziarnem, aby się darzyło. Potem siekieracy pochwycili w tany najważniejsze osoby w gminie. Nie obyło się bez przemówień.
Słowa uznania. A święto plonów, dożynki to najlepszy czas.
Głos zabrał burmistrz, asystentka posłanki Krystyny Pośredniej oraz asystent posła Pawła Arndt.
Serdecznie dziękuję za zaproszenie.
Pragnę złożyć na ręce wszystkich, którzy zajmują się uprawą roli, najserdeczniejsze podziękowania za ich trud oraz miłość do ziemi ojczystej.
Gwiazdą wieczoru był zespół Classic, który jak widać bardzo przypadł do gustu nekielskiej publiczności.